Cześć, nazywam się Rafał Pawiński. Dzisiaj porozmawiamy o jednej z dyscyplin wspinania, czyli boulderingu. Bouldering to wspinanie na małe formy skalne. W naturze są to z reguły różnej wielkości głazy, po których wspinamy się wyznaczonymi drogami, czyli tak zwanymi boulderami bądź przystawkami. Dziś jesteśmy na zawodach boulderowych na nowo otwartym obiekcie Bloco 2.0. Mamy do pokonania ponad 25 przystawek. Aby dostać się do finału, finaliści muszą zrobić jak najwięcej przystawek. Ten, kto zdobędzie największą ilość topów, dostaje się do finału. W finałach będzie co najmniej 6 przystawek i wygrywa ten, kto zdobędzie najwięcej topów. W dzisiejszych zawodach wystartowali też ludzie chodzący do sekcji szkoły Gorilla. Są bardzo zadowoleni ze swoich startów, bo widzą efekty zimowego treningu. To tyle na dzisiaj. Dziękujemy ekipie Bloco za organizację świetnych zawodów. No i oczywiście zapraszamy do robienia nowych przystawek w nowym obiekcie Bloco 2.0.